Jaka piękna kobieta. Może ją poderwę.
Dziękuję. Dzień dobry, w czym mogę służyć?
Poprosiłbym herbatę dla jednej osoby. Dobrze, już idę.
Proszę pańska herbata.
Dziękuję bardzo.
Już lecę.
Proszę, oddaję kubek. Muszę gonić tą kobietę. Zakochałem się. Aha, jeszcze muszę wrócić się, bo nie odstawiłam kieliszka.
Proszę pani, muszę zwrócić kubeczek.
Dobrze. Jej, ten głupek nie żyje.